Witam was bardzo serdecznie, drodzy widzowie. Dziś słyszymy się w filmiku, w którym sobie pogadamy dogłębnie na temat bety Call of Duty Black Ops sześć. Pograłem jeszcze trochę, żeby dobić maksymalny poziom, jaki był dostępny w tej becie. Nie przetestowałem tamto, od razu mówię. Grałem dosyć schematycznie, tak jak zwykle próbowałem grać. Próbowałem nie kampić, grać normalnie, grać szybko, grać tak, żeby było to do oglądania jakkolwiek. Nawet przetestowałem snajperkę, jak widzicie zresztą na gameplayu. Ostatecznie uważam, że ta beta, mimo wszystko, że jest beznadziejna, sama w sobie jako rodzaj bety, nieważne, czy to było Call of Duty, tylko po prostu stan tej bety był fatalny, to ostatecznie bawiłem się bardzo dobrze, więc tutaj wasze T L D R jest takie, że faktycznie jestem całkiem <laughs> zadowolony z tego, z mojego experience'u. Zapraszam was do lajkowania, subskrybowania, no i oczywiście do dzwoneczkowania kanału, bo będziemy oczywiście grali w Call of Duty, będzie to Call of Duty na kanale, jeśli tylko wyjdzie, jak najbardziej jestem skłonny do tego, żeby grę przetestować, chociażby z Xbox Game Passa, który oczywiście w nim gra wyjdzie. I pewnie się zastanawiacie, pierwsza rzecz, po co ta gra wychodzi w Game Passie? Przecież oni stracą pieniądze, prawda? No muszę was tutaj niestety zasmucić, bo od bardzo długiego czasu już tak naprawdę gra zarabia więcej ze skinów, z rzeczy monetyzujących grę, niż z samej gry w sobie, więc tak naprawdę dosłownie opłaca się, jakby Call of Duty dosłownie było za darmo, tak jak jest Warzone, to naprawdę zarobiliby praktycznie tyle samo albo i nawet więcej, więc to, że wyjdzie na Xbox Game Passie kompletnie, y, jeśli chodzi o kieszeń Activision, tutaj nic nie zmienia, no teraz Microsoft Activision wiadomo. Co do samej gry, e, zacznijmy sobie od wizualiów, graficzki standardowo. Powiem tak, gra jest dosyć przejrzysta o dziwo. Powiem wam tak, e, jestem w szoku, jak bardzo dobrze działa to, że niki graczy, którzy się wyświetlają nad głowami, oczywiście nie będzie tego w hardkorze, ale w standard, e, gameplayu jest ten system zaimplementowany, po prostu wygląda to całkiem nieźle i zawsze mniej więcej wiesz, gdzie ten przeciwnik jest. Nie miałem problemu tego, że nie widziałem, gdzie jest przeciwnik, nie wiedziałem, skąd dostaje. To było w miarę przejrzyste, mimo że na mapach było nawalone dużo różnych dziwnych rzeczy, zaułków i tak dalej, to i tak widoczność tych graczy była naprawdę dobra. Ja byłem w szoku. Kontrast, kontrast, nic nie próbowałem w ogóle w ustawieniach robić, żeby ten kontrast powiększyć, więc może nawet i będzie z tym lepiej. Nigdy nie widziałem jakichś narzekań, że jest jakoś bardzo źle z tym. Mniej więcej wiadomo, gdzie są przeciwnicy. Może to dlatego, że też skiny udostępnione dla podstawowej wersji gry były całkiem, całkiem niezłe pod względem tego, że były bardzo fajnie widoczne, na przykład cały na pomarańczowo kaptur i tak dalej. Ogólnie według mnie nic by nie zaszkodziło tej grze, gdyby każdy skin mniej więcej, czy każdy ten podstawowy operator był bardziej widoczny niż to, co mieliśmy pewną agentką w Warzone. Nie pamiętam, że była z tym mega drama, naj... po prostu była pitch black. Dajmy na to, wybuchy sprawia, że teoretycznie przeciwników nie widać, ale dzięki temu, że mamy za każdym razem podświetlony ten nick gracza, więcej wiemy, gdzie strzelać. Dziwne to było bardzo, mimo że teoretycznie przeciwnika nie powinno widać, to i tak mniej więcej go widziałeś. Już pomijając te bugi, że było widać przez ścianę czyjś cień, co jest, no musi być naprawione do, do startu gry i to na pewno dużo ludzi zwróciło uwagę. Nie wiem, czy to będzie widać w gameplayu, a czasami dosłownie wiedziałem, że przeciwnik jest za osłoną tylko dlatego, rzucał cień za tym przedmiotem, za którym stał, co jest oczywiście niemożliwe. Jest to typowy błąd, bo był ten cień pikselowaty taki, ale na pewno jeśli graliście w betę więcej niż godzinkę, dostrzegliście to przynajmniej raz na pewno. Drugi będzie sama optymalizacja gry. Karta graficzna R T X trzy tysiące sześćdziesiąt, e, oraz Ryzen dziewięć pięć tysięcy siedemset X, więc taki powiedzmy średni, średni plus powiedzmy obecnie na, na te czasy, jak wiadomo, bo najczęściej popularną kartą graficzną jest chyba tysiąc sześćdziesiąt, coś takiego było przynajmniej tak, a raz może tysiąc osiemdziesiąt, ciężko mi powiedzieć. W komputerze nie miałem żadnych lagów, nigdy miałem problemu z tym, że gra działa źle typowo, bo jest źle zoptymalizowana, no nic takich rzeczy nie było. Na sprzęcie, który na pewno nie jest high-endowy, w żadnym wypadku, a jeszcze szesnaście giga ramu, jakby ktoś się pytał. Gorzej o wiele było z innymi rzeczami, ale to zaraz. Gra działała dobrze, ustawiła mi automatycznie na to, co, co miałem i wyglądała dobrze, po prostu. Optymalizacyjnie nie było tragedii, bo gdyby było optymalizacyjnie tragedii, to bym to już poczuł. Więc powiedzmy, że tutaj nie jest z tym problemów. Na konsolach słyszałem, że jest z tym różnie. Ogólnie Call of Duty przez to, że wychodzi na P S cztery, no to jest mocno podrasowane tak, żeby działało na powiedzmy wszystkim. No P S cztery obecnie jest o wiele słabszym sprzętem niż tak naprawdę mój komputer, więc powiedzmy, że gra po prostu dzięki temu, że nie wygląda tak genialnie. Na przykład modele postaci są no brzydkie, to po prostu nie są ładne modele postaci, dlatego też nie rozumiem kupowania skinów w tej grze w ogóle. Modele broni są fenomenalne, więc to jest dziwne dla mnie połączenie, takie po prostu nierówna jest ta graficzka, ale ogólnie sam, sam ton kolorów, jak to wszystko wygląda, lepiej wygląda to niż w Cold Warze. Wszystko wydaje się takie żywe, że faktycznie to jest ten kolor, który odpowiada temu, co faktycznie widzimy na ekranie. Jest nie jest nałożony na jakiś filtr, wiecie, jak jest każdy film nagrywany w Meksyku, to jest, musi być pomarańczowy, w Polsce to musi być na szaro. Tutaj jest mniej więcej zachowany ten balans, więc tutaj dla mnie na plus, jeśli chodzi o optymalizację gry i ogólną warstwę graficzną. Coś, o czym niestety muszę wspomnieć, czego nie cierpię absolutnie, to jest kod H Q, czyli Headquarters, w którym możemy po prostu, mamy menu i mamy tam Warzone, Zombie i inne części Call of Duty po prostu zrobili swojego launchera. Nie jest to dla mnie w żadnym wypadku pomocne, bo ja po prostu nie mam żadnych z tych gier, nie grałem w Call of Duty od bardzo dawna, dopiero teraz wróciłem i widzicie, e, ciężko mi było nawet trzydziestkę killi zrobić na jakiejkolwiek mapie, chyba udało mi się to z trzy cztery razy max, to jest masakra po prostu. Kiedyś się kręciło trochę lepsze wyniki. Wiadomo, dawno się nie grało, mam, mam prawo grać gorzej i tak dalej, ale mimo wszystko, e, no ciężko było i wiecie, ile zajmuje wejście do tej gry w ogóle, żeby odpalić tą betę, chyba z minutę musisz czekać, aż się wam załaduje to H Q, p-, pominiesz intra, klikniesz dopiero na betę, przełącza się wam to, załącza się rykoszet i dopiero wtedy wchodzicie w tą betę. Makabrycznie długo to trwa. Za każdym razem, jak sobie dodacie, to, to macie wrażenie, że naprawdę to jest tak zbędna rzecz, nie cierpię tego, zero na dziesięć, wywalcie to gówno. Nie wywalą, bo to oczywiście wiadomo, że teraz Call of Duty to jest franchise dla wszystkich, tutaj musi być wszędzie, to jest, musi być ten safe space wasz Call of Duty'owy, musi być wszystko, co chcecie. Oczywiście sklepik standardowo, to jest chore, niesamowite. Jest beta, a ci już sprzedają pakiet skinów po prostu i to taki wstrętnie gównianych, to jest masakryczne. Połączenie, coś co ludzie narzekali non-stop, po prostu jest katastrofa z tym połączeniem, biorąc pod uwagę ilość, tym mnogość packet burstów, że to właśnie Call of Duty Packet Burst zaczęli ludzie nazywać. Ja miałem packet z burst z pięć razy, co i tak było bardzo mało, niektórzy mieli tego wiele więcej. I tutaj jest ciekawe, że problemy z packet burstem biorą się z waszego internetu, a nie samych serwerów Call of Duty, coś takiego. I był nawet gościu, który oferował swoją pomoc w naprawieniu tego typu błędów. Ja byłem w ogóle w szoku, bo chyba tam czterdzieści dolarów, jak będę pamiętał, to skleję wam tutaj screena z tej oferty, że dosłownie dało się to naprawić i mieliście super połączenie i tak dalej. Aż mi się przypomniało, jak Pingwin nagrał godzinny ponad poradnik buffer bloat, buffer bloat, tak, tak. I tłumaczył to na fajnej przykładzie, jak działa, jak działa przepływ internetowy, jak działają przepływ danych i to było całkiem, całkiem fajne. No da się to zrobić oczywiście, no ja nienawidzę tego, że tak jak mówię, jak w C S denerwuje mnie to, że tyle rzeczy trzeba w konsoli robić, tak samo tutaj trzeba poza grą robić rzeczy, żeby działała wam lepiej gra. No nie jestem tego fanem w ogóle, mimo że serwery mamy w Warszawie, to i tak były z tym problemy. S B M M, jak już jesteśmy przy połączeniu, no to e, ja bym chciał, żeby Ping is King, e, jak zwykle. S B M jest, jest przerażający po prostu. Tyle ile filmów oglądałem, tutaj tego nie zobaczycie, bo ja grałem mniej więcej cały czas średnio, więc dostawałem średnie lobby teoretycznie na swoim poziomie, bo potrafiłem robić maksymalnie dwa zero K D, coś takiego jak zrobiłem dwa, raz zrobiłem trzy zero K D, to ło, tego skilla to, to aż wiecie, już M L G tutaj naklejka na głowie się pojawiała. Tak jak mówię, ja jestem graczem słabym, <laughs> powiedzmy, że w porównaniu do, do casuali to jestem graczem dobrym, ale to jak mówię, no ja nie porównuję się do najgorszych, porównuję się raczej do najlepszych, więc do tych najlepszych mi bardzo, bardzo daleko brakuje. Jak ja nawet byłem w stanie helikopter wbić ten streak, e, chyba ze trzy razy tylko, coś takiego. Oglądałem Reverse Boost Lobby tyle razy no i powiem wam szczerze, że jest to bardzo proste do zrobienia, S B M jest bardzo mocny. Ja na tym byłem, jak zawsze mówiłem, na publiku nie powinien S B M M mieć miejsca nigdy, nie powinno się grać w grę za pomocą V P N-a, tylko za pomocą myszki, klawiatury, ewentualnie pada. Przetestowałem też pada przy okazji, żeby zobaczyć i uznałem takie, dobra, to jak będę grał na padzie, to będę grał jak gówno, przetestuję przynajmniej jak to działa i sobie nabiję łatwiejsze lobby. I faktycznie dwa mecze zagrałem gorsze i potem mi poszło trochę lepiej. Może to jest placebo, ale <laughs> obstałem, że tak ze trzy cztery jakbym pograł na tym padzie, czyli miałbym, nie wiem, pięć dziesięć kill na mecz, bo na padzie jestem fatalny. Ostatni raz grałem na padzie w cokolwiek z pięć lat temu, naprawdę. Nie umiem grać, czułem się jak totalny casual, jak totalny noob, jakbym pierwszy raz w życiu miał po pierwsze pada w rękach, a po drugie jakbym pierwszy raz grał w Call of Duty. Coś, co bardzo odróżniało tą, tą betę i ogólnie ten experience growy jest to, ile razy miałem wrażenie, że brakowało mi jednej kuli do zabicia przeciwnika. To mi się wydaje, że jest to ta różnica pomiędzy dobrym graczem, a właśnie takim jak ja, czyli że brakowało mi zawsze tej jednej kuli, tej precyzji i dosłownie jeśli chodzi tutaj o zabijanie przeciwników, to zawsze miałem ten problem, że nie przegrywałem trade'ów nigdy za zero. Zawsze przegrywałem trade'a takiego, że przeciwnikowi zostawało pół H P, dzięki temu dużo nabijałem eliminacji takich pobocznych, czyli że nie ja sam zabiłem, tylko bardziej asysta, która liczy się jako eliminacja. To też w każdym Call of Duty muszą to zrobić inaczej. Raz jest asysta, raz jest eliminacja, raz jest coś tam. Teraz są te eliminacje, kiedyś były asysty, teraz już nie ma.
I wam się to nabija teoretycznie jako kill, więc tak naprawdę killi macie znacznie mniej swoich, tylko macie połączone to z asystami z jakiegoś powodu, po to, żeby, nie wiem, chyba tych e, gorszych trochę graczy bardziej uszczęśliwić, nie mam pojęcia, czy mnie też uszczęśliwi, bo ja też jestem z tych raczej gorszych. Więc dla mnie to było dziwne, za każdym razem miałem takie wrażenie, że brakowało mi jeden H P, żeby przeciwnikowi, przeciwnikowi dobić. Ja tutaj po czym patrzę, o, trzy kule mnie zabił, ale takie byłem pewien, że ten hitmarkery weszły mu trzy kule. Ja wiem, że, że to yapping jest kosmiczny, że no naucz się grać, a nie, ale naprawdę tyle razy, ile to miałem, ile ja przegrywałem tych trade'ów, takich, które wydawało mi się, że powinien wygrać, no dla mnie coś po prostu kosmicznego, więc mi się wydaje, że ta właśnie ten, ta różnica jednej kuli sprawia, że nie jestem tym dobrym graczem, tylko jestem tym graczem średnim i może na premierę tą, tą jedną kulę poprawię. Wiadomo, jak sobie kupię go, od gościa pakiet czy za czterdzieści dolarów naprawienia mi internetu i wszystkich portów, różnych dziwnych rzeczy, no to może wtedy magicznie się uda, prawda, bo internet z Orange nie domaga. Sam gameplay strzela się świetnie, broni mają odpowiedni recoil, bardzo przyjemne ogólnie były te brońki w, w tej becie, oprócz tego, że ja musiałem mieć do każdej powiększony magazynek. Po prostu nie byłem w stanie na trzydzieści kul z w takim tempie rozgrywki, które to jest, bo kosmiczne jest po prostu tempo rozgrywki w tej części. Jest tak zapierdziela każdy, że się po prostu połowa kul nie trafia. Ja wiem, że tutaj chodzi o celność i tak dalej, ale to czuję się bardziej, jakbyśmy grali w Apexa. Naprawdę. Ja grałem trochę w Apexa, mam tam ze sto pięćdziesiąt godzin, dwieście, nie pamiętam już ile. I naprawdę czułem się, jakbym grał w Apexa. Kul trzeba dużo włożyć, bo jest bardzo duży T T K. Był dodatek, jeśli będzie dodatek, który sprze-, sprzedaje wam to, że spowalniacie przeciwnika nawet o dziesięć procent, czy nawet dwadzieścia procent jego movement, jak go trafiacie. Zero damage'a więcej, tylko że movement zmniejszacie, biorę do każdej broni. Po prostu tyle razy, ile ja nie miałem kul na to, żeby wykończyć przeciwnika. I zabić trzech przeciwników na jednym magazynku niemożliwe dla mnie było po prostu. Każda broń, z której korzystałem cały czas, nawet jak doszło mi sto, sto kul, to brałem ten dodatek. Pierwszy raz w historii Call of Duty musiałem to zrobić. Po prostu tyle kul i ja musiałem wywalić na każdego przeciwnika. To było masakrycznie dużo, y, duże te T T K i trzeba było dużo, dużo, dużo postrzelać naprawdę, żeby, żeby zabić przeciwnika. Bez powiększonego magazynka obecnie nie dam rady grać. Mapy. Mapy ogólnie to jest ciekawa sprawa, że mają dość więcej tych większych trochę map, czyli tych medium niby, chociaż z jakiegoś powodu Babylon jest jako medium. To jak to jest medium, to ja naprawdę nie wiem. Dla mnie to jest po prostu mikroskopijna mapa, na której co chwilę się dzieje spawn trapy, są niesamowite. Tragedia bym powiedział bardziej z tymi spawn trapami. Ja potrafiłem się respić i ginąć w pięć milisekund po zrespieniu się, nie mogłem nic zrobić. Poczułem się jak w M W trzy, jak się dało zrobić, e, pamiętam film, jak gościu robił Moaba w dwadzieścia dwie sekundy, spawn trap na dominacji, której jest e, samolot, prawda? Leżał w jednym miejscu i strzelał w jedno miejsce i takiego spawn trapa walnął. Nie wiedziałem, że wracamy do tych czasów z Call of Duty, ale jednak się okazało, że faktycznie tak.
Wróciliśmy. Mapy są beznadziejne, tak jak powiedziałem. Niektóre są trochę lepsze, na przykład ten skyline jest przyjemny dla oka, po prostu ładny, to jest za dużo trochę tych warstw okiennych, że rozbijamy te szyby i w ogóle to trochę, trochę denerwuje, bo biegniesz i ci postać po prostu rozwala to wszystko. Jak już to jest rozwalone, to jest całkiem spoko. Tylko że jest bardzo na, wertykalna ta mapa, ma dużo, dużo poziomów różnych, no i ma ten basen jakiś dziwny i ten środek ogólnie jest mega dużo opcji, z, którą, z której możecie zginąć i człowiek czuje się takie, wybiega tam i takie, o kurde, tu, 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 tu ten spot i no trochę łeb to rozwala, wiadomo, przyzwyczajenie się do mapy zrobi różnicę, ale obecnie grało mi się ciężko na tym. Najgorsze mapy to oczywiście te najmniejsze. Te mapy dosłownie są jak z trybu dwa na dwa, co się grało, są na tyle małe i gra na nich sześciu graczy. Oczywiście nawalanka jest potężna, ale czy te mapy mi się podobają? W sensie ja lubię nawalankę, ja lubię bardzo Shipment, ja bardzo lubiłem Shoot House. Shoot House to była jedyna mapa, którą dałem radę grać w dwa tysiące dziewiętnastym roku w Modern Warfare. Miałem tam dziewięćdziesiąt procent całego, całej rozgrywki, tych ponad moich stu godzin, to było na samym Shipmencie, prawda? I Shoot House, co nie? To były dwie mapy, które tylko grałem praktycznie, bo nie dało się na żadnej innej grać. Mapy w M W dziewiętnaście były najgorsze w historii. Tutaj jest niewiele daleko z mapą Babylon, katastrofalna mapa po prostu, to ten środek i w ogóle uff, i te jeszcze jakieś schowki na dole, masakrycznie to, to się prezentowało. Nie jestem fanem tej mapy w ogóle. Ja na, na szczęście na gameplay zarówno w tamtym odcinku, jak i w tym pokazałem wszystkie mapy, jakie są, więc mogliście sobie zobaczyć, teraz zresztą też widzicie. I ja nie jestem tego fanem po prostu tych map w ogóle, ale uważam, że do niektórych da się przyzwyczaić. Ska, skad? Scud się, się to pisze, nie pamiętam jak się to czyta. Jest całkiem przyjemna, dosyć duża mapa, znowu trochę wertykalności, ale jest przejrzysta, przeciwników mniej więcej widać, są okopy, całkiem niezła, brzydka, ale niezła. To mi przypomina Dome z M W, M W trzy tego starego, no to w nowym też doszły remake'i. Powiem wam tak, jak dojdą remake'i z Black Opsa dwa map, na przykład Slumsa albo takiego Hijack, to ja jestem kupiony, mi tyle wystarczy. Wiecie, że ja kocham po prostu mapy z Black Opsa dwa, w ogóle ja kocham Black Opsa dwa. Szkoda mi, że nie zrobili nigdy remake'a, po prostu taki remake, typowy remake, remake tej, tej gry by się przydał, tylko z, czy z S B M M byłoby tak przyjemne? No właśnie, to jest problem. Nowe systemy, doszło parę nowych systemów, czyli, czyli to, że jak weźmiemy jednego koloru, czyli jednego powiedzmy zestawu perków, to mamy jeden specjalny dodatkowy perk. To jest ciekawym pomysłem, bo tak sprawia, że robimy takie buildy takie typowe, trochę jak klasy to zaczyna przypominać, jakby w Call of Duty chcieli dodać coś w rodzaju klas, takie bardziej hero shooterowe to się robi przez te perki i faktycznie było to ciekawe, dodawało one bardzo potężne bonusy, na przykład jeden bonus jest taki, że mogliśmy widzieć przeciwników przez pierwsze dwie trzy sekundy po zrespieniu się przez ścianę ogólnie, gdzie są mniej więcej takie smugi. To było bardzo ciekawe, bo jeśli wiecie, gdzie jest chociaż resp przeciwnika, to macie przez jakieś trzydzieści dwadzieścia pięć sekund planować. Wiecie, ja tutaj nie będę wchodził w szczegóły, bo ja się na tym nie znam, ja to jakby intuicyjnie, nie, nie jestem tutaj coachem do Call of Duty, ale respy są najważniejsze w Call of Duty w ogóle, żeby wiedzieć, czy wam zaraz nie wyjdą na plecy, a respy w tej, w tej becie były bardzo, bardzo przerąbane.
Więc faktycznie ten nowy rodzaj perków jest całkiem ciekawy. Oczywiście mamy powrót tego, że pod X-ikiem mamy te specjalne wyposażenie specjalne, które jest oczywiście trophy system, jakieś tam rzeczy, ale najważniejsze jest nowy perk Rogue. Rogue jest ciekawy i niestety według mnie bardzo toksyczny, bo sprawia, że możemy się przebrać za, za po prostu agenta przeciwnej drużyny i pojawiamy się na minimapie jako właśnie znacznik naszego, naszego kompana tak naprawdę i też mamy niebieski tag, czyli wyglądamy normalnie jak nasz kolega. Problem w tym jest taki, że chyba działa na to pomaganie celowania z pada, jak dobrze słyszałem, i nie wiem, czy jest to najlepszy pomysł, bo jakby to nie było, to by było jeszcze bardziej O P, a to już jest całkiem mocne i mamy to na trzydzieści sekund, aż i każdy kill przedłuża to o jakieś parę sekund, chyba trzy sekundy, prawda? I y, widzicie na filmiku, że faktycznie jak to działa. Jeśli już strzeli, to faktycznie przeciwnik się pojawia jako czerwona kropka, ale nadal ma niebieski tag. Announcer nam mówi, że uważajcie, jest rogue player in our team, co nie, dopadniemy ci coś tam, coś tam, już nie pamiętam, jaki dokładnie jest. Jest to bardzo ciekawe, ale jakby ja tego użyłem raz i raz zabiłem z tego i tyle, korzystałem. Ja wiedziałem, że da się z tym robić rzeczy i po prostu to wkurza przeciwną drużynę. Według mnie niepotrzebny perk całkowicie, bo po pierwsze, no wyobraźcie sobie, jak właśnie taki rogue player wam zniszczy nuka jakiegoś tam attempta, czy jakiś wysoki streak, wkurzycie się na pewno, więc nie wiem, czy jestem tego fanem, ciężko to zbalansować, trzydzieści sekund trochę długo, na pewno z tego macie jednego killa gwarantowanego i zwykle tak widziałem, że jeden kill gościu, gościu miał gwarantowanego i e, wtedy po prostu ginął, więc powiedzmy, że nie jest to jakoś super O P, ale dobry gracz będzie w stanie naprawdę ciekawe e, rzeczy z tym zrobić na pewno. Jak już jesteśmy przy nowościach, no to nowy tryb V I P. Jest to dziwny tryb, jedna os- osoba dostaje po prostu więcej H P w ramach tego, że ma jakby zbrojkę z, z Warzone'a, czyli jest niezabijalny dla was, bo wy macie nic, on ma coś, więc jeśli biegniecie i zaczynacie strzelać, przegracie z nim na sto procent. Jest to trochę denerwujące, czasami wy nim jesteście, jest spoko i możecie paść i macie jeszcze pistolet, możecie się dobić, mogą was podnieść wasi sojusznicy i zwykle zdarzało mi się tak, że po prostu ta osoba, która ma to, to po prostu zaczęła kampić. Niby widać ją na mapie tego V I P-a, ale nie wiem, czy jestem fanem tego trybu. Nie widziałem, żeby były zachwyty nad tym trybem w ogóle. Jeśli będzie możliwość wyboru tego trybu, to prawdopodobnie go w ogóle nie będę grał. Nic, co nie jest dla mnie ciekawego. Jest to dziwny tryb. Poza tym nigdy nie wiem, kiedy ja jestem tym V I P-em i też wtedy gram inaczej. Nie podoba mi się generalnie. No i ostatnią rzeczą z nowości jest oczywiście Omni Movement, który jest po prostu genialny. Ja bardzo lubię ten Omni Movement. Jak nie wykorzystuję tego bardziej skakania, bo on nie jest taki opłacalny, ale dzięki temu można naprawdę niezłe klipy walnąć ze snajperki czy coś, no wiecie, rzucamy się, robimy trzysta sześćdziesiąt i walimy, walimy po prostu gościowi heada. No to jest coś, co mi przypomina stare, dobre czasy, kiedy wiecie, na, na deathmatchach gościu robił obroty, rzucał tomahawkiem coś tam i, i wie, wiecie, mam get the camera, co nie, vibe ma to. Ja jestem ogólnie fanem, cieszę się, że są nowości, ja nie będę narzekał na to, że próbują improvement zrobić, jest to ciekawe, ogólnie przy tak szybkiej grze to po prostu tak TikTok Brain się odpala przy tej grze, że to jest hit hitów. Tutaj na pewno mi przyznacie rację, że ta jest jeden z najszybszych kodów w historii i Szczerze mówiąc, chyba okej dla mnie to jest, bo nie widziałem kamperów za bardzo w tej grze. W tej grze się tak opłaca zapieprzać, że naprawdę się nie opłaca kampić ostatecznie. Poza tym te mapy są tak mikroskopijne, że no nie opłaca się tego robić. Więc Omni Movement naprawdę tutaj podkreśla tą warstwę dodatkowego skill checka na przeciwników, że jeśli macie dobry ten movement, to czujecie to jeszcze bardziej niż w innych kodach. Już nie jest tylko ten gameplay najważniejszy, tylko ten movement jeszcze. To czuję się, jakbyśmy trochę dochodzili do tego Fortnite'a, w którym jedno to jest strzelanie, a drugie to jest to budowanie. I myślę, że ten Omni Movement to jest po prostu ta druga rzecz, która faktycznie nam, bo wi wiadomo, mamy takie trzy, trzy podstawowe rzeczy, czyli gameplay jest po prostu strzelanie, druga rzecz map awareness, czyli ustawianie się i tak dalej, no i trzecia rzecz to jest movement, prawda? Te trzy rzeczy najważniejsze, potem byśmy do, dodali ogarnianie spawnów i tak dalej, positioning, te mniej więcej takie pryncypia, jeśli chodzi o Call of Duty, prawda? Więc jest to bardzo ciekawe, tych nowych rzeczy lubię i to, jak wyglądają score streaki, bo szczerze mówiąc te, które zaprezentowali nam, że z jakiegoś powodu Predator Missile jest droższy od, od helikoptera, no to to jest dla mnie mega dziwne i w ogóle, że jak jest ten helikopter, to zwykłą wyrzutnią rakiet nie jesteście w stanie go zabić na dwie rakiety, to co też jest dziwne, dodali więcej H P do tego, jestem w szoku tych score streaków, te score streaki są według mnie bardzo średnie, nie podobają mi się na razie, mam nadzieję, że to usprawnią i będzie to ciekawsze, oczywiście było ich mało. Do samych nowych broni, bo wiadomo, że są nowe bronie, no to <laughs> ja grałem praktycznie większość M cztery, było narzekanie na pierwszej becie, że ta, ta broń, ten S M G był za mocny, ogólnie bardzo ciekawe zmiany i pod względem balansu, bo też ta snajperka początkowa, ten bolt action była bardzo powolna i faktycznie czuć było, że musimy mieć dużo dodatków. Od graczy na przykład Jeva, który gra dużo snajperkami, uznał, że to nie jest jeszcze to, że jak nie dojdą nowe attachmenty, to to nie będzie super Call of Duty do grania snajperką, ja się z tym zgadzam, ale po prostu strzela, strzelanie ze snajperki w tej grze jest tak przyjemne, no po prostu te przeładowanie, to jak ta broń dobrze wygląda, jak ona się fajnie trzęsie, jak ona jest, handling tej broni. No powiem wam szczerze, no ja jestem kupiony tym, ja jestem tym kupiony. Dużo wad, ja je zauważam, ale ja już koda nie kupuję od bardzo dawna i to jest pierwszy kod, w którym faktycznie czuję, że w becie, ale ogólny core tej rozgrywki uważam, że jest przyjemny. No nie mogę oszukać samego siebie, że mi się po prostu w tą grę grało przyjemnie. Ta beta była przyjemna i szczerze żałuję, że jej nie ma nadal, że się skończyła. To jest pierwszy raz od wielu, wielu lat, kiedy ja żałuję, że już nie ma po prostu bety Call of Duty. Więc beta była tragiczna, ale mój experience nie był, więc tutaj jest taka całkiem dziwna sytuacja, że widzę dużo wad, ale te rzeczy pozytywne są naprawdę mocne. Dużo małych wad, parę takich mocnych zalet. Mniej więcej tak bym to ocenił. Bardzo jest dużo kontrowersji wokół tej bety. Bety zwykle Call of Duty są beznadziejne, no i ja nie wiem, czy w miesiąc jesteśmy w stanie to naprawić. Dla mnie jest nadal teoria spiskowa, że po prostu Treyarch obniżyło standardy tej bety, żeby było gorsze, żeby potem się pochwalić. Patrzcie, ile naprawiliśmy, ale teraz ta, ta gra jest dobra. Nie wiem, dla mnie to jest może jakiś ukryty marketing odwrotny, reverse, reverse boost marketing, S B M M marketing, nie mam pojęcia. Ja na pewno będę grę coverował, będę z niej streamował, kiedy wyjdzie, na pewno przejdę sobie kampanii, pewnie nagram na kanał, bo mam ochotę jak nigdy dotąd.
E, ja zawsze grałem we wszystkie kampanie Call of Duty, przez ostatnie lata nie grałem, bo nie kupowałem Call of Duty. Tym razem kupię, nadrobiłem sobie, co się działo w Cold Warze. E, no i jestem ciekaw po prostu, jestem ciekaw. Napiszcie, co wy sądzicie o tej becie. I to było na tyle. Dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie i do następnego odcinka. Pa, pa.